Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na skrzydełka Buffalo Wings, czyli popularne danie z kuchni amerykańskiej, skrzydełka smażone na głębokim oleju w sosie słodko-ostrym. Zapraszam do oglądania filmu.
Umyte i osuszone skrzydełka dzielimy na trzy części. W przepisie używamy dwóch większych, najmniejsze lotki można użyć do przygotowania bulionu. Podzielone skrzydełka przekładamy do miski. Posypujemy odrobiną soli oraz czarnym pieprzem i dokładnie obtaczamy w przyprawach. Tak przygotowane skrzydełka smażymy w garnku na głębokim rozgrzanym oleju z każdej strony około piętnastu do osiemnastu minut do momentu, aż uzyskają złocisty kolor. Usmażone skrzydełka wyjmujemy łyżką cedzakową i umieszczamy na kratce do pieczenia. Jest to ważny krok, aby uzyskać chrupkość skrzydełek. W kolejnym etapie przygotowujemy sos. W garnku na małym ogniu rozpuszczamy masło. Do masła dodajemy przeciśnięty przez praskę czosnek i wszystko krótko podsmażamy, często mieszając. Następnie dodajemy pasatę pomidorową, keczup, słodki sos chili oraz chili w proszku. Wszystko mieszamy i gotujemy na małym ogniu około jednej do dwóch minut, po czym zdejmujemy z ognia. Do gorącego sosu przekładamy chrupiące skrzydełka i dokładnie obtaczamy je w sosie. Tak przygotowane skrzydełka od razu podajemy. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowite dania kropka com.